Dzień dobry, witam was serdecznie, ja jestem Yoshi i to jest nowa seria na kanale, w której będziemy przeglądać sobie memy i dzisiaj jest ze mną Farell, cześć!
Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, hej.
No i słuchajcie, moi drodzy, 10 tysięcy łap w górę i kolejny tego typu odcinek. Słuchajcie, założyłem nową grupę na Facebooku. Będziecie mieli link do niej w pierwszej linijce opisu. Możecie dołączyć, jeśli chcecie pojawić się na odcinku, to po prostu zapostujcie jakiegoś dobrego mema. To jest ostatnia osoba, która wygrała Megaboxa w poprzednim odcinku, a dzisiaj ponownie możecie wygrać Megaboxika, jednego oczywiście Megaboxika, więc jeśli chcecie go zgarnąć, koniecznie zostawcie łapę w górę, tak jak mówiłem, 10 tysięcy łap w górę, kolejny odcinek. Koniecznie zasubskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, bo pojawiają się często tutaj nowe seryjki i tak dalej. No i napiszcie mi swój nick z Brawla w komentarzu. No i też wbijajcie na grupę. Tak czy siak, słuchaj Farell, jesteś gotowy na przeglądanie memów?
Jeszcze jak?
Jasne, zwarte, gotowe, jestem ciekaw, co żeście wymyślili.
Dobrze, w takim razie widzowie, lecimy. Wiadomym faktem jest to, że na pewno będą takie słabe memy.
El Primo, Rosa.
No, na przykład jak coś takiego, ale na przykład możliwe, że będą też jakieś mega fajne. Dobra, autorskie. Mój pierwszy mem, gdy nic nie możesz dropnąć. I tutaj mamy Exec Brawl Stars New Brawler.
Tak, na pewno działa. Sprawdźcie.
Sprawdźcie, jeśli działa, to nie wiem, możecie dać znać w komentarzu. Nie, żebym kogokolwiek podpuszczał. No tak czy jak Farell to tak widzicie, tutaj trochę śmiechnął, ale generalnie nie wiem, no, dla mnie to...
Nie działa, nie działa, racja, to fake. No raczej, że nie działa.
No raczej, że nie działa. To raczej sekcja komentarzy tutaj jest taka troszeczkę pokaż.
Jak on w ogóle odpalił tą konsolę, żeby wpisać tą komendę, bo ja nie wiem, w klanie sobie to napisał?
No chyba w klanie to napisał, tak mi się wydaje.
Czy nacisnął tyldę na klawiaturze?
Dobra.
Dobra.
No, <laughs> nie mam pojęcia.
<laughs> Okej, lecimy.
Tara po roku... Nie, dobra, idziemy dalej w takim... Nie, słuchajcie, tutaj musimy robić selekcję. Usuń post. Kolego, słuchaj, to nie jest zabawne w jakikolwiek sposób, więc generalnie, no przepraszam cię serdecznie, ale no twój post został usunięty z grupy. Tak czy siak, kolejny memik. El Primo, Supercell, Rosa. Ej, ale to jest, stary, takie true.
No to jest spoko, no. Okej, jest.
To jest dobre. Dam ci lajka, nie zasługuję może to jeszcze na serduszko, ale to jest bardziej takie true, bo rzeczywiście El Primo w ogóle już poszedł w taką odstawkę, że ja pierniczę, tak, a wszyscy Rose pikują, jak mają grać czymś na blisko.
Tak, do lamusa odszedł.
Ale dobra, w takim razie mamy kolejny memik. Otwarto nową mapę, nagroda. Do zdobycia są nowe nagrody. <laughs> Okej, to jest spoko nawet. Ej, naprawdę jest takie powiadomienie? W sensie język polski jest jeszcze słabo chyba przetłumaczony, nie? Tutaj.
Bardzo, bardzo.
No język polski w ogóle jest dziwnie przetłumaczony w tej gierce, ale tutaj bardzo fajne, to mi się akurat spodobało. Lecimy dalej w takim razie. Autorskie. Jack Daniels, nikt nie patrzy.
Co?
Brawl Star... Nie, nie wiem, nie wiem. <laughs> Za mało mam IQ chyba.
Nie czaję. Ja też nie rozumiem. Słuchaj, kolego,
Ty też chyba nie rozumiesz działania memów. Do widzenia.
nie rozumiem, czekaj. Usuń post. Napiszę, nie rozumiem. <laughs> Sorry, kolego, ale słuchajcie, starajcie się postować coś fajnego, naprawdę. Jak zapostujecie coś fajnego, to ja was wyróżnię, pochwalę, w ogóle będzie fajnie, będziemy budować fajną społeczność na grupie. Ale wrzucajcie coś fajnego. Dobra, lecimy dalej w takim razie.
Serena de Poco.
Kradzione. Ojeju, o, to jest smutne.
Ale no smutno, ale spoko. Spoko.
Ten memik jest fajny, ten memik zasługuje na wynagrodzenie. To jest takie true, właśnie widzę, że wszyscy wrzucają takie true memes tutaj. Brakuje mi troszeczkę dunków i staropolskich pięknych memów z pomarańczowym królem albo z żółtą mordą, ale też jest spoko, no generalnie. Dobra, kiedy twoja nowa postać to Rosa.
Ale to Exhibit nie pasuje w ogóle tutaj totalnie tego mema.
Nie, to jest mem słaby. Usuń post w takim razie, napiszemy powód. Słaby, słaby memik. Słaby memik. To jest, moi drodzy, no powodem jest no słaby memik tutaj niestety. Dobra, w takim razie mamy tutaj kolejne. No i tu jest kradzione, no ale zobaczymy, może będzie dobre. Clash of Clans, Clash Royale, Brawl Stars.
No, taka prawda, taka prawda.
W sumie to jest takie true bardzo, to jest takie, to jest fajne, tak, to jest akurat spoko. Tak, tutaj o, widzę, że moderator tutaj napisał, że hashtag bardzo dobrze. Jeśli chcecie być moderatorami, to też przestrzegajcie oczywiście reguł grupy. No i koniecznie tutaj upominajcie ludzi, to może też was wyróżnię w taki sposób. I dobra, lecimy dalej. W takim razie... Ojeju, no.
<laughs> No, faktycznie El Primo, Spike'a pomylić.
Znaczy... Jeszcze mam jedno zastrzeżenie do tego mema. I może ktoś to zrobić i wrzucić.
No.
Jakby tutaj była Rosa
Tak, i El Primo.
i El Primo, to by było mua, to by było piękne, po prostu to by było coś pięknego, ale w ten sposób no nie jest to jakieś takie wybitne.
No, to by było spoko.
Autorskie pierwszy Leon, Spike, Crow, Tara, Jean, Bo, Rosa. No w sumie 90% graczy w Brawl Starsie teraz to jest dokładnie to samo.
Tak. Gra Rose'ą tylko, no.
Nowe skiny Supercell gracze. Tak, tak, ej, ale stary, naprawdę, oni...
Tak. Jest jakiś firewall nałożony na to.
Jest, naprawdę, ej, ale nie, to jest dobre.
<laughs>
Oni dodali tylko Shibenita ostatnio, który był fajnym skinem, a resztę to mają dosłownie w dupie to dodawanie tych wszystkich skinów.
A i oni na tym mega tracą. No ale już taką, tak, taką graficzkę przecież to jest mega prosto zrobić.
Mega tracą. No ale lepiej dodać.
No, ludzie, jest tyle autorskich, co ja widziałem na internecie, na YouTubie gdzieś, kto sobie wymyśla na tych serwerach prywatnych, że masakra i naprawdę są super te skórki.
Tak. Tak. Dokładnie, mordy, mordy, słuchajcie.
A, szkoda słów.
Tak, słuchajcie, mordy, jak będzie, tak jak mówię, jak będzie 10 tysięcy łap w górę pod tym filmem, to może nagramy nawet razem z Farellem jakiś przegląd skinów, które mogłyby być w ogóle dodane do gierki.
O, to było spoko, dokładnie.
To możecie łapkować. <laughs> Crow Camper.
No tak, to jest true. Jest...
To jest dobre.
Tak, idealnie wpada na niego, nie?
No ej, to jest idealno, to jest idealno, naprawdę.
Idealnie. Super. Ale patrz, hashtag kradzione i hashtag autorskie.
Siedzi.
Ej, albo jedno z dwóch, co?
Ej, ej, stary, to słuchaj, czekaj. Mordko, mordo, memik spoko, ale musisz się zastanowić, czy ukradłeś, czy sam zrobiłeś, bo nie wiem.
<laughs>
<laughs> Dobra, okej, w takim razie przejdźmy do kolejnego.
Dobra.
No Jezu, ile tu tego jest? Ult Rosy, twój przyjaciel z drużyny, ty.
No.
No, gdyby Ult Rosy był atakiem, to by ten mem był dobry, ale no nie jest.
Tak.
Rosa inne postacie. O, plus, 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 duży plus tutaj dajemy za tego mema.
O, to jest spoko.
Bo słuchajcie, moi drodzy, tutaj to jest 100% prawdy, to jest 100% prawdy. Mama, karta kredytowa, mamy gemy w Brawl Stars.
<laughs>
Ajajaj, ajajaj.
Ajajaj, no.
Ajajaj. Kiedy masz dwa Power Cubes, a wyskakuje na ciebie Barley, który ma 20 Power Cubes i super.
Nie, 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 nie twórz memów. Nie twórz memów, mordo.
Nie, mordeczko, zrób coś lepszego. Masz szansę, nie wyrzucam z grupy, zrób coś lepszego. Gdy mam 15 Power Cubesów, a zabija mnie Shelly z 5. O, no tak, to jest,
Ale, tak, mina idealna.
tak, to jest prawda. Ale te wszystkie postacie, co nie stare, wszystkie postacie z shotgunami mają coś takiego, że
No ale są na blisko, więc trzeba sprawdzać krzaki. Wtedy się nie wpakujesz tam. No proste, tak?
tak, ale te właśnie postacie z bliska, one wam zrobią najwięcej. Jak do nich, no wiadomo, jak do nich podejdziecie, ale właśnie to jest ten równoważnik.
Tak.
Jak macie postacie z daleka, to one wam nie zrobią aż tyle, ile wam zrobi postać z bliska z bliska, bo łatwiej jest kogoś z dystansu nawalać, a ciężej jest kogoś zabić z bliska. Więc no, ale
Dokładnie tak, bo zdążę cię spunktować, nie? Wtedy.
tak, ale to jest prawda. Okej, w takim razie, kiedy widzę, jak Bull chowa się w krzakach, kiedy widzę, jak Bull do mnie podchodzi, kiedy Bull mnie atakuje.
No to jest spoko.
No też spoko, daję ci lajka tutaj, masz, proszę bardzo, Kuba, nie ma problemu. W takim razie mamy tutaj kolejnego, autorskie.
O.
Rosa, Ult Rosy, Brawl Stars, Supercell i gracze. O tak, to jest prawdziwe, to jest prawdziwe akurat.
No to jest spoko.
O, wszyscy się podniecali tą Rosą.
Jestem ciekaw właśnie, czy ona jeszcze jakiegoś nerfa dostanie. Jak myślisz?
Myślę, że tak, na 100%.
Myślę też, że tak. 100%, no.
Na 100%, a wy napiszcie w komentarzu, czy też uważacie, że Rosa powinna jeszcze dostać nerfa, bo wydaje mi się, że tak, bo jest dalej zbyt silna po prostu, jest dalej zbyt silna. Okej, rozumiem, dobra, po prostu, że jak jest 10 brawlerów, to wszyscy się chowają, a jak jest, nie wiem, 6 i nie dostaniesz punktów na minusie, to nagle wychodzą.
Wszyscy się chowają. Tak. Skin Rosy, super cel.
Super.
No i tyle.
No i tyle w temacie, no. <laughs> Niech będzie w takim razie, okej, lubię. Jaka jest twoja ulubiona grupa?
Fortnite'owi memiarze, śmieszki Yoshiego. Okej, to jest takie, to jest takie fajne, bo nawet nie wiedziałem w ogóle, że są jakaś grupa z memami.
Okej.
I no ale nasza ma być największa, więc dołączajcie koniecznie. Aha, okej, dobra. <laughs> Okej, dobra, czyli sytuacja z mapy z Gemgraba po prostu.
Tak.
Dobra, okej, to jest nawet zabawne. Na początku nie zrozumiałem, o co chodzi z tymi gemami. Memik byłby lepszy.
Tak, myślałeś, że kupnę, no.
Tak, myślałem, że kupnę, więc no wiadomo. I dobra, lecimy dalej. Pistolet Colta Colt. Rosa z Ultimate'em.
Pistolet Colta, Colt, no, dokładnie. Nic nie zrobi.
No, to jest... Nic nie zrobi.
Jak w czołg.
Nic nie zrobi, jak w czołg. Supercell hajs gracze.
To też. W sumie może nie tak w Brawl Starsie, ale w Clash Royale'u i w Clash of Clans to tak.
No, tutaj nie, tutaj nie. Buff Rosy gracze. No to jest, to tak, to jakby był buff, to rzeczywiście by ludzie tego nie akceptowali.
Mhm.
Okej, to już widzieliśmy. Dobra, nowe skiny do postaci, które ich nie mają. Supercell, <laughs> tak, to jest prawda, tu już mieliśmy powtórkę z rozrywki, ale no.
No.
El Primo.
El Primo Spicy Rosa.
Nie, to nie jest dobre.
Nie.
To nie jest w jakikolwiek sposób dobre. Nerf Rose, Supercell Rosa. O, tak, to jest.
O.
<laughs> To jest akurat.
Nie znerfi, nie znerfi.
To jest akurat dobre, ale w ogóle widzę, że w ogóle ten Adrian to jest tak aktywny, tak rzuca te memy, nie? Dobra, nie róbcie już memów o Rosie, proszę. Memy o Rosie nie są już śmieszne. No po tym odcinku na pewno nie będą, więc nie wrzucajcie już memów o Rosie, to jest na pewno. How everyone see Dynamike. How Mortis see Dynamike. No, to jest akurat +1, bo w sumie no Dynamike przecież Mortisowi za bardzo nic nie zrobi, bo Mortis za bardzo się tutaj za bardzo skacze, za bardzo skacze.
No raczej. <laughs>
Okej, daję ci tutaj lajka w takim razie i lecimy dalej. Yoshi memy widzowie.
Yoshi mamy widzowie. No, jeszcze nie do końca.
Mój kumpel po odrodzeniu, Power Cubes ja. No, no. Poko Rosa Power.
<laughs>
Oj, oj, oj.
No.
Oj, oj, oj. Więcej tego szablonu poproszę. Więcej tego szablonu poproszę.
Też tak macie?
O.
Love this game. A, no to tak, to prawda.
O. No, kto tak nie ma, kto tak nie ma. Gracze chcą nerfa Rose. Supercell Rosa dostaje buffa. Gracze. No i Pikachu.
<laughs> I pika pika.
<laughs> Tak. Yoshi zakłada grupę z memami o Brawl Stars. Widzowie z dobrymi pomysłami.
No jeszcze tutaj nie ma za dużo ludzi z dobrymi pomysłami, więc fajnie jakby wbili. Tak czy siak, moje serce. Walczysz z Rico bez ultimate, a walczysz z Bullem bez PW? Power. Nie, dobra, obciąłeś tego, mema, spieprzyłeś go.
Dalej.
Barley, Bull, Shelly z ultem. No! Shelly z alt...
No, tak, no Barley taki jest, no.
No dobra, okej. W takim razie tutaj lecimy dalej. Mamy tutaj filmik jakiś. Co tu się wyprawia? Dobra, czekaj, patrzymy. Okej, co tutaj się dzieje?
Dobra, jest Crow.
Uuu!
<laughs>
Uuu! O Jezu! Jakie to było chamskie! Ale dobrze, daj, ale porobił ładnie, jak się dymiło za nim w ogóle.
Ale jak porobił. O, to było dobre.
To było dobre, okej, w takim razie lecimy dalej. Rosa gracz. No w sumie to byłem ja, jak drapnąłem Rosa, ale no nie, nie róbmy już memów z Rosą. Przestańmy. Me, Life Goals, Rosa. O, tak, to jest plus, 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 plus jeden ci dam, plus jeden ci dam.
No. Nikt nie znosi Rozy, no. Faktycznie.
Nie, a i tak wszyscy ją grają. <laughs> Okej, w takim razie mamy tutaj silny, nie.
<laughs> Jest armia Spike.
Co? Silny Mortis został otoczony przez armię.
Kaktusy stoją.
Nie rozbawiło mnie to, ale widzę, że ludzi... Tak, nie wiem, no. Kiedy z Brawl Boxa dropi ci tylko coinsy?
Kiedy z Brawl Spadają tylko coinsy?
Jak już masz wszystko odblokowane chyba.
A, no chyba tak.
Okej. Dobra, więc tak, mamy... Nie, to nie jest zabawne. W sensie, ja rozumiem, że chciałeś stworzyć fajnego mema na fajnym szablonie, ale nie o to tutaj chodzi. Kiedy trafiłeś Rosę i wiesz, co będziesz robił przez resztę życia.
No to jest spoko, no. Grał tylko tą postacią, no.
O tak, o tak, dobra. Powiem ci tak, Bartosz
Serduszko, no to spoko.
naprawdę dobry memik to jest, doceniam. Wydaje mi się, że już dzisiaj możemy skończyć w takim razie, więc no co, ja ci dziękuję, Farell, tutaj za przybycie na odcineczek.
Nie ma problemu.
Wam dziękuję za wstawianie memów na grupę. Koniecznie subskrybujcie kanał, koniecznie lajkujcie ten film i koniecznie wbijajcie na grupę, bo link do niej znajdziecie w pierwszej linijce opisu, więc no po prostu wbijajcie na tą grupę, postujcie coś fajnego. Jeśli będzie dużo fajnych memów, to najzwyczajniej w świecie nagramy kolejny odcinek. No i tyle. Trzymajcie się, subskrybujcie i elo. Poprzedni odcinek.
Hej!